W systemie obsługi najmu oprócz standardowej faktury możesz wystawić inne dokumenty finansowe: notę, proformę oraz naliczenie. Notę księgową wystawia się w sytuacji, gdy dokumentowana transakcja nie podlega przepisom podatku VAT. Mogą to być transakcje dotyczące obciążenia dłużnika odsetkami od niezapłaconych zobowiązań, karami umownymi czy udokumentowania żądania wypłaty odszkodowania od ubezpieczyciela. Proformę wystawiamy, jeśli nie jesteśmy pewni, czy klient zdecyduje się na daną usługę lub za nią zapłaci. Naliczenie to szczególny rodzaj dokumentu, który wygląda podobnie do faktury, jednak nie posiada jej wszystkich elementów, to jest daty wystawienia i daty sprzedaży. Dzięki temu przydaje się tym wynajmującym, którzy nie chcą wystawiać najemcom faktur, a jednocześnie potrzebują w zgrabnej formie przekazać im informacje o kwotach do zapłaty. Notę możesz utworzyć z menu Finanse, wybierając odpowiedni przycisk. W przypadku proformy wybieramy przycisk Utwórz fakturę, a następnie Proforma. Oczywiście dokumenty możesz również tworzyć bezpośrednio na karcie najemcy, właściciela lub kontrahenta, klikając przycisk plus dokument.